Siema ludzie, tutaj Klimek, witam w kolejnym odcinku z This War of Mine. Przed nami dzień trzeci. E, no i wróciliśmy ostatnio z wyprawy. E, Pawle wrócił z zapasami. E, teraz przydałoby się e, nakarmić ich wszystkich tutaj. E, Katię, Bruna i Pawle, więc mamy akurat trzy posiłki. One powinny tutaj zadziałać dobrze i zniwelować ten efekt głodnego. Pawle będzie spać e, przez cały dzień. Albo do momentu, w którym się nie wyśpi. Dobra, to im e, daje napełnione żołądki, zatem nie są już głodni. I to będzie całkiem ok. Dobra, jeszcze Katia. Niewyspana. O kurde. Teraz wszyscy są zmęczeni albo niewyspani, no to będzie problem troszkę. Jakieś osiągnięcie dostałem. Bruno może zaraz przygotować, Katia przejść tutaj. On może przygotować jakieś jedzenie, bo mamy... E, tak, mamy jedno mięso. Z, warzy- z warzyw nie możemy chyba robić nic. E, dobra, zrób opał. Tylko opał zrób może z książek. Nie wiem, czy się przydadzą później, czy nie. Dobra, jest w porządku. I e, jeden tutaj prowiant. Okej. Katia, sprawdź, co może zrobić tutaj. W sumie na razie aż tak dużo do roboty nie ma, bo e, nie ma w naszym ekwipunku tak dużo e, części, ile bym chciał. Na przykład zrobimy to i nie będzie części już na e, filtr. Bo zostanie tylko jedna. To jest kolektor deszczu i on tutaj pozwala nam pozyskiwać wodę. E, to by się przydało. Dobra, zrobię to. E, I myślę, że ustawię to w kuchni. Nie, nie mogę w kuchni już. Tu może tutaj, gdzieś przy schodach. Okej, ustaw, zrób to. Tutaj jeszcze jedne drzwi mam w ogóle do ogarnięcia. Zaraz pewnie kogoś tam wyślę. No i tak, ostatnio, pod ostatnim odcinkiem sześć łapek w górę, zatem dzięki. Jeden nowy sub. No i też jedna łapka w dół. I, i wiem, że od jakiegoś subskrybenta, zatem jeżeli to oglądasz znowu, to napisz, co, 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 ci, co cię tutaj e, ta, tak, e, no, zniesmaczyło, że dałeś łapkę w dół. Zawsze warto zobac- zobaczyć komentarz. Wiem, że to ty. Znajdę cię. Dobra, e, jest ten filtr, ale e, to jest kolektor deszczu, ale nie mamy filtru. Właśnie. E, Okej, co zrobić dalej? Bruno może otwórz te drzwi. Katia, jeszcze spróbuj tutaj podejść. Nikt nie jest chory na razie. Bruno chyba wyzdrowiał.
E, nie możemy nic zrobić. Dupa. Dobra, Bruno. Nie, ty idź tutaj, a... No, nie możemy nic zrobić. Bruno, otwieraj drzwi, rozwalaj to łopatą. O, Pawle się wyspał. Długo to nie trwało, więc może... Nie wiem, Katia? Czy w sumie Bruno, bo on będzie dzisiaj w nocy spać. Katia będzie czuwać. Ale zanim jeszcze skończymy dzień, to jeszcze będzie trochę do roboty. Co tutaj mamy? Zioła. Wytrych się zwrócił. Jest cukier, woda pitna i biżuteria. Na handel właśnie będzie. Powinna być wartościowa. Kolejny jakiś achievement wpadł. E, Okej, co ja miałem jeszcze zrobić? Aha, Bruno się położy. Albo w sumie to nie. E, Bruno nie będzie się kłaść. Katia się położy. A Bruno będzie spać w nocy. I Katia będzie teraz spać do końca dnia, jak teraz zakończę dzień. Nie jestem zmęczona, no co ty. Dobra, to Bruno będzie. Dobra, leć tutaj. Nic więcej w domu tutaj nie mamy do zwiedzenia. Póki co wszystko. Zostały nam inne domy. Dobra, koniec dnia. Bo więcej nic nie zrobię bez y, materiałów. W sumie jedzenie też by się przydało, więc troszkę jest e, trudna sytuacja. Pawle szuka zapasów cały czas. E, Katia e, dzisiaj będzie czuwać, a Bruno spać. Gdzie by tu pójść? Rudera, odwiedzono już. Tam było dużo materiałów. Zaciszny dom. O, jedzenie dużo, leki dużo, części dużo. Budynek ten znajduje się na niemal nieruszonym osiedlu domków jednorodzinnych. To zaciszna okolica pełna uro uroczych willi z gankami i ogródkami. Większość wciąż jest zamieszkana, a ich lokatorzy próbują wieść normalne życie. Nie ma tu czego szukać, chyba że zamierzasz kraść. No trochę gorzej właśnie. Sprawdźmy dalej. Może coś na handel byśmy... To może sobie pohandlujemy, zobaczę. Um, Okej, i weźmiemy takie rzeczy jak właśnie to i nasze zioła. Dobra, wezmę trochę tego zioła, jak mam handlować już. A jak nie, to będzie lipa. Um, to sobie zostawię na razie wszystko. Nie będę ryzykować. Zabiorę jeszcze łopatę i może jeden wytrych. A w sumie dwa już niech będą. Albo jeden. Ok, i szukamy zapasów. Będziemy handlować. Wiem, że tam znajduje się gość, który handluje, bo widziałem, jak ktoś kiedyś wcześniej grał i właśnie były tam takie e, osoby, z którymi można było handlować.
No i tu chyba kogoś widać już. Um. O, ile materiałów. Mnóstwo materiałów. Ale dobra, to może ogarnę sobie później. Póki co zejdę. Zobaczę, co jest na ścianie, bo jakiś napis jest. Mam dość krycia się. Do zobaczenia w niebie. Aha. No spoko. Co tutaj znajdę? Materiały kolejne. Szkoda, że nie mam plecaka czy, czy jakiegoś innego. Um. O, jest gość. O, potrzebuję leków, a ja mam leki, ale akurat nie wziąłem. Dobra, pohandlujmy. Zobaczmy, co on ma. On ma jedzenie. Matej. Ma od cholery materiału, ale materiału to tam mam. E, nie muszę ich tutaj kupować, ale jedzenie by mi się przydało. Trzy jedzenia, to też są drogie. Um, a będzie chciał na to? A na zioła, powiedzmy. Bardzo hojnie z twojej strony, ale jakbym wziął to jeszcze. Tych ziół mam dużo. Nie wiem, czy robię teraz uczciwego deala. Dobra, wszystkie zioła e, i dwa te e, diamenty za puszkę żarcia. Ona powinna być dobra. I trzy mięsa. A w sumie jeszcze z tymi mięsami mogę zaczekać i zobaczyć, co jeszcze tutaj jest. E, piła. Metalowe kraty, łańcuchy. Ciekawe, a siekiera? O, możemy porąbać meble albo ludzi. No też spoko. E, papierosów nie będziemy kupować, bo to będzie źle, bo Bruno wykopci wszystko. E, kawa niepotrzebna. Dobra, zgódźmy się, bierzemy to. Mamy trochę więcej miejsca w ekwipunku teraz. E, I mogę wziąć te rzeczy na przykład stąd. Przydałoby się e, tych materiałów troszkę, bo nie mam nic. E, to w sumie mogę zostawić. To drewno jeszcze wezmę. Tu na górze jeszcze coś było. No leć tutaj. Mam strasznie głośną myszkę i co kliknę, to słychać ją. E, dobra, to się przyda. A to co to jest? Nawóz. Um, organiczne odpadki, którymi może, możemy e, użyźniać ogródek albo wykorzystać jako przynęty do e, pułapki na małe zwierzęta. Ale nie mam żadnego ogródka. I nie wiem, jak to zrobić.
Trzy. Jeszcze jedno drewno. I... Um, Okej, wezmę to. Jeszcze to drewno się przyda. I wiem, że tutaj jeszcze można wejść jakoś. Czy da radę? Da radę, właśnie. To możemy coś wyrzucić właśnie na rzecz tego, co tu znajdziemy. Warto sprawdzić właśnie. Okej. Zostawię to drewno, bo drewno mam sporo, a potrzebuję tych drobiazgów. Dalej. Tutaj są kraty i jakbyśmy chcieli się włamać, to trzeba by było rozwalić je. Ten wytrych. Wytrych jest warty trzy drobiazgi, ale jak wezmę cztery, to będzie się bardziej opłacać. Niepotrzebnie go brałem w sumie. Dobra. I tu jeszcze jakaś kubka. Też drobiazgi. Okej. Do wyjścia. Mamy wszystko, czego nam trzeba było. Jest jedzenie, są drobiazgi potrzebne do budowy filtra. Będziemy mieli wodę. Właściwie wody mam bardzo dużo w sumie. Okej, niech wczytuję. Dzień czwarty mamy. Co się stało w nocy, czy nie? Zaatakowano nas. W nocy ktoś próbował przywłaszczyć sobie nasze rzeczy. Co straciliśmy? Kurde, jest lekko ranna. Skradzione przedmioty. Zabrali nam jedno mięso, ale to w sumie nieduża strata, bo mamy kolejne trzy tutaj i wodę. Katię trzeba tutaj... E, zadowolona, lekko ranna. Aha. O, postrzelił mnie. A, to fajnie. Głodna jest, okej, ale z tym głodem możemy zaczekać jeszcze jeden dzień. Co drugi dzień będę ich karmić. Lekko ranna, zatem e, potrzebny będzie opatrunek i nie wiem, czy jej to dawać, czy może nie. Dobra, nie będę ryzykować. Bruno też jest lekko ranny. Dobra, to ej, Katia, czekaj, nie. Tu, ło. Zatrzymałem, zatrzymałem ją w ostatniej chwili. W sumie to ona powinna wydobrzeć. Pawlo oczywiście idzie spać tutaj. Bruno będzie robić jedzenie. Znaczy nie, nie jedz tego. Masz robić to jedzenie. Czemu nie może robić jedzenia? Ta kuchenka nie działa, coś się popsuło.
Aha, że nie mogę zrobić, dopóki e, nie zje tego. Okej, to sobie zostawimy na kolejny dzień. E, teraz Bruno idź tutaj. Może zrobimy filtry. Dobra. Mamy trzydzieści siedem tych e, części, więc jest dobrze. Zróbmy może dwa filtry. To da nam wodę, będziemy mieli dużo wody. Dobrze mówię? A nie, wody mamy pięć. Jakoś zużyłem to. Ale niech robi. Tu jeszcze sprawdzę, co będzie. Tak dużo do roboty jeszcze nie ma, bo nie mamy tutaj dużo zapasów. E, łom. W sumie nie potrzebuję. Nóż by się przydał, ale nie mam części e, broni. O, co jest? Dobra, to Katia idzie, bo Katia umie się targować. No, to Bruno skończ o szlugach i sprawdź, co tutaj mamy jeszcze. Aparat bimbrowniczy. Um, parszywy w smaku alkohol. Hm. No właśnie, możemy sobie później produkować bimber i go sprzedawać. I to może być nawet wartościowe. W sumie to nie wiem. Piecyk zrobimy sobie później. Okej, ile to zużywa? czternaście, sześć i pięć. No i jako że bimber najczęściej robi się w piwnicy, no to postawimy tutaj. O, tutaj. Iście robić. A ty, Katia, tutaj do tego gościa idziesz. No dobra, pokaż, co masz. E, czego potrzebujesz? Mamy tutaj jedzenie. Tytoń ma. Leki. O, bimber. I to troszkę kosztuje. E, zatem jak ja sobie go zrobię, to będzie całkiem ok. To też będzie kosztowało. To bym sobie wziął oczywiście, bo możemy robić jedzenie. Wody, wodę ma. Możesz to mieć prawie za darmo, ok. Jeśli tak, to też sobie wezmę. To też prawie za darmo, ok. I zobaczmy, czy da mi to za te zioła. A gówno. Nie da mi za te zioła. Książki. Pospolity towar, to nie. Ten cukier? Też nie. Nic ciekawego. Łopata ciekawa, ale łopata troszkę tam materiałów zabiera. E, co tu wziąć?
Zobaczmy, czy da za to. O. W sumie te mięsa są lepsze. I co on tu jeszcze ma? Mi by się przydały też te drobiazgi, ale szybko przesuwa to. Ile jeszcze mi może dać? Trzy drobiazgi. A jak dołożę, dołożę jeszcze to. Dwa T. Co możemy jeszcze dać? No nie mam tak za dużo, żeby dawać. Ale przydałyby mi się w sumie materiały, więc nie wiem, zobaczę. Nie będę mu dawać rzeczywiście takich przedmiotów za darmo. O, już nie mogę więcej. To jest full, dobra. Zostawię sobie tą konserwę. Mogę jeszcze jedno dodać, czy... Okej, nie mogę. Zatem zgoda. Spadaj. Dzięki za wymianę. Zamykam drzwi. Bruno tutaj robi aparat bimbrowniczy już. Mamy um, sporo tych materiałów. Cieszę się, że Paweł pomógł tym ludziom w garażu. Dałem im zioła tylko, żeby się zjarali. Dobra, Bruno. Co tutaj można zrobić? Opał potrzebny. Oczywiście opał zrobię najpierw z książek. Trzeba będzie tego drewna pozbierać, bo też jest przydatne. Co Katia może zrobić? Radio. No okej, zróbmy radio. Będzie ciekawie. Gdzie je postawić? Myślę, że gdzieś tutaj nie, już nie ma miejsca. Ale na przykład tutaj, o. No w sumie tutaj łóżko chciałbym też w sumie. W sumie, w sumie, powtarzam się, e, gdzieś walnąć. To może tu radio. Bruno, rób to szybko. A bimberek robić. Ile możemy? Dwa na razie. To zależy od opału. Albo dobra, zrobię jeszcze e, dwa opały. Kolejne. No, on sobie już pospał. Jest tylko głodny. I nie ma co robić. Albo właściwie tutaj chyba trzeba te filtry jeszcze wrzucić. To idź tam. Ty, Bruno. Ten bimberek. Aha, ja nie mam wody wystarczająco, żeby zrobić więcej, ale dobra. Opał się przyda na przyszłość.
Woda. Zrób. E, cztery. Będziemy mogli zrobić. Przez jakiś czas tam. I co w radiu? Okej.
Supplies are flowing music scene.
Okay. Słuchaj państwo Radia Pogoren. E, Z żalem zawiadamiamy, że nasz kolega Jowan został dziś rano zabity. Dosięgnął go snajperski pocisk, gdy szedł do pracy. Będzie nam go brakowało. Mamy różne stacje, o.
Clear skies are day and
O, dzień czwarty na przykład. E, Temperatura spadła, e, mamy zachmurzenie i możliwe są opady deszczu. E, Nasza rada e, na ziemię, e, zimne wieczory, złap dobrą książkę, kubek ciepłej herbaty i um, e, umość e, się wygodnie w fotelu e, przed kominkiem. Więc chyba już zaczyna się troszkę pogoda psuć. To jest ta pogoda, tak? Dobra. O, a tu jest muzyka na przykład. Zostawmy sobie muzykę. Gdzie są twoje papierosy? Nie ma papierosów, nie będziesz miał papierosów. Woda się robi. Bruno jeszcze do łóżka będzie chciał pójść. O, dochodzi do siebie. Okej, koniec dnia bierzemy. Jak się szykuje zima, to trzeba będzie ogarnąć jakieś kominki właśnie. Opały. Um, Paweł oczywiście idzie szukać zapasów, jak zwykle. E, Katia jest e, zmęczona, więc będzie czuwać. Bruno wypoczął. Znaczy, tfu, Katia jest zmęczona, więc będzie spać, a nie czuwać. Co ja gadam? E, Bruno będzie czuwać. A my pójdziemy e, może do jakiegoś nowego miejsca. Tylko jest niebezpiecznie. Tu jest niebezpieczeństwo, tu jest. Tu jest dużo, ale trzeba będzie się włamywać. Garaż. No, w sumie ten garaż. Albo ostrzelony dołek. Dołek, domek. Materiały dużo, broń dużo, części dużo. Może w domku byłem już dawno temu. Materiały bardzo dużo, broń dużo, części dużo. Okej, chodźmy do rudery znowu. Mam nadzieję, że tam nikogo nie spotkam e, wrogiego. Wezmę sobie oczywiście łopatę i e, jeden wytrych, który mi został. Bo może się przydać, tam widziałem, że jakieś drzwi są. Teraz z drugiej strony wchodzimy, na to wygląda.
To jest ta szafa, nie wiem, czy ją przeszukiwałem, czy nie. Cukier. No weźmy cukier. Ale e, później będę chciał jakieś inne rzeczy ważniejsze wziąć. Czy mogę tu wskoczyć? Mogę. Ktoś mnie do C S a zaprasza. No i dobrze, nie gram w C S a. Już dłuższy czas. Dobra, materiały te. I drewno oczywiście. Sobie zostawię trochę miejsca w ekwipunku jeszcze. Sprawdźmy, czy nikogo nie ma. Chyba nie ma, to idę. Nie wiem, czy na górze byłem. To jeszcze wyższe piętro jest. Um, to też by się przydało, bo mi się skończyło ostatnio. Jedno chyba zostało e, w naszej miejscówce. Co to jest? Aha, to już czytaliśmy. Jakoś tam wcześniej. Ale na górze chyba nie byłem. Nie jesteś pewien, jak tam dotrzeć. No tutaj. Przez schody, nie? A, tu są kraty. No to w takim razie tam nie pójdę. A tutaj ktoś tam... Ktoś tu jest. Woda. I mnóstwo drewna. Wodę sobie zrobimy przez filtry. Um, więc nie potrzebuję jej. A to drewno by się przydało właśnie. Tu jeszcze coś jest. Ło, dobry wieczór. Co jest? Będzie mnie bić. Nie mogę już nic wzią- wziąć. Co tu zostawić? Dobra, ten wytrych znowu zostawię. Mogłem go w sumie nie brać. I drewno wezmę. A ty co? A nie ma ze sobą żarcia. Jego tu wcześniej nie było. Dobra, idź sobie. Jesteś zmuszony, ale panie, ja nie mam tutaj ze sobą nic. Ja chcę tylko przeszukać te rejony. Zaraz mnie będzie bić. Też materiały. Dobra, ziomek, idź sobie stąd.
No, zejdzie oczywiście, no. Też materiały kolejne. Tutaj co jest? Mnóstwo materiałów. Ja wiem, że jest taka postać jak Marco i on ma chyba więcej miejsca w plecaku. A tutaj ta szafka. Zamknięta, a. Już wiem dlaczego. Jeszcze ten wytrych tam zostawiłem. Sobie go użyję teraz. Nie pójdzie na marne. Dobra, poszedł sobie wreszcie. Szlugi. O, łuski. Proch strzelniczy. Tyle dobra. Ale nie mam e, miejsca na to wszystko. Może wezmę tą amunicję. Ciekawy jestem, ile e, amunicja ma tutaj tego e, wartości. Drewno by się przydało, wszystko by się przydało, ale... Dobra, do wyjścia pójdę i wrócę to tutaj może jeszcze następnego... Następnej nocy. Pawle wrócił. Ciekawe, czy było spokojnie w nocy na miejscówce. Dzień piąty. Dobra. Okej, znalazł trochę rzeczy i chyba nic się nie stało, zatem są nadal lekko ranni. Nie wiem, czy to będzie trwać. Okej. Okay. Więc to będzie na tyle w tym odcinku, ludzie. E, Dwa dni, myślę, na odcinek będą w porządku, zatem trzymajcie się i do kolejnego odcinka za dwa dni jakoś. Na razie.